Nie śmiej się. Scent of the Day. Co powiecie na serię takich krótkich filmików? Pomyślałam, że to będzie dobry pomysł i mam nadzieję, że Wam się spodoba. Także dzisiaj pierwszy. Dzisiejsze perfumy dnia to Petra od Masque Milano. Perfumy, o których już wspominałam niejednokrotnie, ale dzisiaj właśnie jest taka pogoda na nie, dlatego że to jest taki zapach jesienny, moim zdaniem paczulowo-drzewno-kwiatowy, który się idealnie wpisuje właśnie w taką jesienną pogodę, ale konkretnie chodzi mi o taki dzień chłodny, deszczowy, taki pochmurny i dzisiaj właśnie tak jest. Nie wiem, jakąś taką melancholię ma w sobie ten zapach, taki właśnie chłód, lekką taką kwaskowatość, która mi się kojarzy zawsze z takim chłodnym, jakimś wilgotnym powietrzem. Zapach jest przepiękny. Mówi się, że on jest podobny do Coco Mademoiselle. Ja niestety nie wiem, nie pamiętam, mówiąc szczerze, jak pachnie Coco Mademoiselle, ale to są na pewno perfumy, które idą gdzieś tam w tym kierunku, czyli takie paczulowo-drzewne, delikatnie kwiatowe, może z jakąś taką owocową tutaj nutą, ale raczej mi się kojarzą bardziej paczulowo. Zapach dla mnie całodzienny, rewelacyjnie się w nim czuję, no po prostu jak stworzony dla mnie. Ja mam tylko malutką buteleczkę, 30, ale no cieszę się tym zapachem. Także tak, dzisiejszy Scent of the Day to jest właśnie Petra od Masque Milano.